Szczerze, jestem prymitywem, kurwa, na świecie. Już nagrywasz to czy nie?
Tak.
Nagrywaj to. Jestem największym prymitywem na świecie. A właśnie, przyglądam.
Co masz do powiedzenia na temat Tuska?
W chuju go mam!
Na temat policji brzozowskiej?
No to ich kurwa kocham, to kurwa, bo są chujami.
Ha. A co powiesz na temat naszych kibiców brzozowskich?
W to nie wnikam.
A Brzozów rządzi czy nie?
Rządzi Brzozów, rządzi Brzozów, kurwa, rządzi.
Dokładnie, jaka ulica rządzi?
Kopernika 7 przez 58.
A 13 dzielnica?
A to nie wiem. Ale też rządzi, no troszeczkę.
Pokaż, jak pijesz piwo.
A pokażę ci, jak ja piwa nie mam, kurwa, trzeba otworzyć. Pan co pije?
O, ty.
Jestem to na tej kamerze, czy nie?
Jesteś. Pokaż, jak się bawi szlachta.
<laughs> Nie zrobię tego. Bo pcham skórz, kurwa.
Dawaj. Nie ma tego. Nie wiem, gdzie to mam.
Bóg jest wielki, Bóg jest wielki.
Powiedz, czy kosmos jest niebem. Opowiedz o tym.
Właśnie, kurwa, dobrze przypomniałeś mi o tym. Kosmos, Ziemia jest płaska, a kosmos jest niebem.
Nie jest, mówiłeś.
Tak, jest, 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 jest.
A mówiłeś, że nie jest.
Kosmos jest niebem. Dobra, spierdalaj.
Panie Darku, proszę napić się piwa. Za nasze zdrowie. Ja się tak samo do tego dołączam.
O, już dzisiaj mam wyświetlę, tak? Nie wyświetlę tego.
Dziękuję za lajki.
Dobra, spierdala ode mnie.
Do mnie?
Spierdala ode mnie.
E.